Nie nadawało się.
No my to po prostu widzimy, moi drodzy.
Można poprawić w pięć dziesięć minut.
No to płacisz jak za sesję, nie?
Twoja brocha, nie?
Każdy cię wkręcić może wtedy, prawda?
Debili z nas nie zrobią.
Nie da się, no.
Jest jak jest.
Powinien, nie wiem, nie opalać się albo nie pić i nie chodzić na basen, a on zrobił wszystkie te trzy rzeczy i to jeszcze jedna po drugiej. Zapytałem tatuatorów, czy w takiej sytuacji zrobiliby poprawki i jeśli tak, a najczęściej tak, to czy za darmo? I to już się zdania różniły. Jak już mamy końcówkę roku, to często nas nachodzi taka refleksja, wiecie, że co się zrobiło dobrze, co źle w tym roku, ale to też nie jest taki koniec, nie? No, w każdej chwili możecie zrobić coś dobrego i za mną widzicie jedną rzecz, o której opowiem na koniec filmu, dzięki której możecie pomóc naprawdę potrzebującym ludziom. Ale teraz pora na film.
Widzę już w trakcie tatuowania, czy przeoram, czy nie. I zazwyczaj uprzedzam swoich klientów o tym, że słuchaj, nie wiem, położyłam Ci warstwę więcej w tym miejscu i to się może goić gorzej. Uprzedzam, żeby, nie wiem, dbali specyficznie o to miejsce, bo też jestem człowiekiem, no kurde, zdarza się. Ten, kto nigdy nie popełnił błędu, niech pierwszy rzuci kamieniem, haha. Dziara jakby zamoczona, przesuszona, rozdrapana, zasyfiona, cokolwiek, wygląda bardzo specyficznie. Jakby ubytki, które pojawiały się w tatuażu albo rozlewy, które pojawiały się w tatuażu, wyglądają inaczej niż te, które są na przykład od wbicia igły zbyt mocno albo zbyt płytko, albo od zrobienia po prostu komuś kuku. Po to jest właśnie potrzebna konsultacja po zagojeniu w ciągu tych pierwszych dwóch, trzech miesięcy, bo to jest moment, w którym jeszcze widać tak bardzo intensywnie tą różnicę, czy to ja zjebałam, czy ktoś. Później wiadomo, że skóra już pracuje, różne rzeczy się mogą stać, yy, możesz wypalić go na słońcu, nie wiem, uderzyć się, jakby już też tusz zaczyna się trochę wchłaniać i czasami jeżeli ktoś do mnie przyjdzie po pół roku, no to no niby łatwo kogoś oszukać, z drugiej strony po to zastrzega się ten czas na poprawkę tą jakby kosmetyczną, czy już coś wypłynie, albo ja czegoś nie dobiję, albo przebiję, bo to są błędy, które po prostu mogły się pojawić, bo jesteśmy oboje ludźmi, ziemia się rusza, my się ruszamy, nie da się zrobić idealnie perfekto, nie żyjemy w symulacji. Albo czekaj. Miewam sytuację, w której ktoś przychodzi na poprawkę tylko po to, żeby przyjść się podziarać, bo jest w cenie. Uwierzcie mi, że jeżeli nie widzę ubytków spowodowanych przeze mnie, to ja policzę Was za ten materiał chociażby, bo jeżeli wiem, że zrobiłam wszystko ok, a mam zdjęcia tatuażu zaraz po zrobieniu, też po to je robię, żeby sobie obejrzeć dokładnie, zobaczyć, jak to wygląda, czy nie popełniłam nigdzie żadnego błędu, po to, żeby sobie to po prostu potem porównać z wygojeniem. Kiepsko oszukać, to po prostu widać, to dla osoby, która dziara i po prostu zna wygląd skóry i wie, jak robiła ten tatuaż, jest raczej nie do ogarnięcia, po prostu w sensie nie dasz rady oszukać i powiedzieć: ej stary, spierdoliłeś mi tu, to na pewno było przeorane. A tak naprawdę szorowałeś się piaskiem Mielnie. Nie da się, no.
Zawsze mówię tak, jeżeli coś by się stało, coś by się źle zagoiło, bo wiadomo, tatuaż to praca na organizmie, na, na tkance żywej. Różne rzeczy mogą się zdać, zdarzyć i ja mówię zawsze, jeżeli coś by się stało, coś by się działo w trakcie tatuażu, pisz do mnie, ewentualnie poprawimy. Ale jeżeli przychodzi do mnie klient i ja widzę, że ten tatuaż po prostu był zaniedbany, bo to widać, że jeżeli ktoś go po prostu nie smarował, poszedł, nie, na solarium, na basen i, i, i ten tatuaż jest zmasakrowany, no to ja mówię, stary, no sorry, ale no, ode mnie zależy, jak ten tatuaż wygląda, ale jak się zagoi, to już jest jakby twoja brocha, nie? Musisz też się trochę postarać. Zazwyczaj poprawię, tak, no ale jeżeli widzę, że ktoś kompletnie to zlał, no to nara.
Powiedziałam wcześniej, mam już ponad czterdzieści tatuaży, na co zdecydowałam się, wykonując tatuaże na sobie, że przetestuję różne techniki gojenia i zdarzało się, że coś drapałam, o coś nie dbałam. Po prostu no widzę to, tym bardziej no jednak doświadczenie robi swoje, ilość ludzi, którą wytatuowałam. No my to po prostu widzimy, moi drodzy, <laughs> czy jest to z waszej winy, czy nie. No, jednak lepiej przyłożyć się i zadbać o ten tatuaż, nie drzeć z nami kotów i nie wydawać z powrotem pieniędzy. Miałam tak naprawdę taką sytuację dwa razy, ale ja zawsze po skończonym tatuażu, opowiadając o pielęgnacji, zaznaczam, ja wiem, jak wygląda drapany tatuaż, wiem, jak wygląda tatuaż przesuszony. Ja jestem dla klientów również po sesji, czyli tak naprawdę jeśli mają problem z, z obecnym tatuażem, który im się goi i który jest wykonany przeze mnie, zawsze złota zasada, piszesz najpierw do mnie. I ja jestem od tego, żeby pomóc Ci to doprowadzić do stanu poprawnego zagojenia.
No oczywiście po tym, że był niesmarowany, czyli większość rzeczy by wyszła, tusz, blacha, więc to jest do poznania od razu. No zawsze też może być, że to ja spierdoliłem. <laughs> Nie mówię, że nie. A to akurat u moich klientów jest tak, że przychodzą i mówią, że to oni spierdolili.
Szczerze nie przypominam sobie, żeby trafił na taki przypadek, że to klient jakoś nie dbał, bo myślę, że gdyby klient nie dbał, to jakby efekt byłby na całym tatuażu widoczny, tak? Że cały tatuaż byłby totalnie jakiś, nie wiem, przetarty, dziurawy, niedobity. Poprawki się bardzo rzadko zdarzają, a jak już ktoś przyjdzie, to właśnie są jakieś naprawdę małe ubytki, typu jest jakaś dziurka, bo gdzieś się zrobił strupek, więc nawet jeżeli to z winy klienta, bo coś, nie wiem, przetarł w tym jednym miejscu, to mi się wydaje, że naprawdę nie jest problemem to poprawić. Gdyby się zdarzyło tak, że właśnie klient naprawdę nie zadbał i że cały ten tatuaż, nie wiem, odpadł, <laughs> no to wtedy taki przypadek raczej trzeba potraktować specjalnie i no nie wiem, czy to byłaby darmowa poprawka, nawet w to wątpię, ale tak jak mówię, no na razie wszystkie przypadki, które trafiałem, było myślę ich kilka raptem, to były naprawdę małe ubytki, które <laughs> można poprawić w pięć do dziesięciu minut.
Na pewno nie miałem... Nie, nie miałem. Albo nie mogę sobie przypomnieć takiej sytuacji, żeby ktoś bardzo brutalnie do mnie przyszedł i bardzo dosadnie Zaczął mi tłumaczyć, że, że coś bardzo źle zrobiłem i, i że koniecznie muszę to poprawić. Nie, takich sytuacji sobie nie przypominam. Nie jestem w stanie powiedzieć, po czym dokładnie mogę poznać, że albo to ja nie dobiłem, albo ja coś zrobiłem, albo że ktoś o to nie dbał. I bardzo często też ludzie sami się przyznają, że wiesz, no tak trochę o nim zapomniałem. No i tak naprawdę nie muszę zgadywać, bo czasem po prostu sami wiem, sami mi mówią. I tyle. Jeżeli, dajmy na to, ja mam kota w mieszkaniu, gdyby, dajmy na to, kot na kogoś skoczył i byłoby widać, że to jest przejechane pazurami kota, wiem po sobie wtedy, okej, czemu nie, mogę to poprawić, tak jakby to nie była wina e, tej osoby. Jeżeli ktoś poszedł na imprezę i się przewrócił i otarł świeżym, niezabezpieczonym tatuażem o chodnik, wtedy mogę to poprawić, nie ma problemu, ale, ale już pewnie ten ktoś musiałby dopłacić, bo to jest ewidentnie jego wina.
Często to widać po wcześniejszych tatuażach, po tym, co już ma klient. Widać, że są skopane, no i można wywnioskować, że no raczej nie umie albo nie chce dbać o swoje tatuaże. Postaram się jakoś y, dogadać z klientem, no bo to też jest mój czas, to jest koszt materiałów, więc ogólnie jeśli są jakieś poprawki, to nie robię ich za darmo.
Jeżeli ja to zjebałem, no to ja to już wiem w trakcie tatuowania. Już wiem, że to miejsce jest przeorane na przykład i że się źle zagoi, będzie dziura i wypadnie, no to ja to wiem wcześniej już. Może się zdarzyć tak, że zjebałem jakiś tam element tatuażu i na przykład źrenica jest minimalnie bardziej w lewo albo w prawo, ale no jeden procent klientów kiedykolwiek się czegoś takiego dopatruje i to zazwyczaj są jakieś osoby trzecie, które tego się dopatrują i im to wytykają, potem jest to wytknięte mi, ale to się raczej rzadko zdarza, no bo też jak właśnie wszyscy my staramy się nie popełniać tych błędów i, i no mega, mega być skupieni, skoncentrowani w, tak, w, w trakcie pracy. No ale jak już się zdarzy, no to ja wiem o tym wcześniej, że tak się, że ten klient wróci i że będzie miał pretensje o jakiś tam ubytek. Jeżeli ktoś przychodzi do mnie właśnie po takim sezonie letnim i ma pretensje odnośnie tatuażu, który wiem, że powinien się idealnie zagoić, no to wtedy no obviously wiem, że to ty zjebałeś, nie ja. No nie? Jeżeli wiem, że to ja zjebałem, albo wiem, że mógłbym coś jeszcze poprawić, co wcale nie chciałem zjebać, ale po prostu się no, nie zagoiło dobrze, albo mógłbym to zrobić inaczej, biorę tą poprawkę na, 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 na swój koszt. Ale jeżeli ty zjebałeś gojenie tego całego tatuażu i przychodzisz na poprawkę i ja tobie już wyperswadowałem to, że próbujesz mnie w chuj zrobić i kłamiesz, no to płacisz jak za sesję, nie? Ale zrobię, zrobię, zrobię. Nawet jeżeli przychodzą ludzie z jakimiś tatuażami takiej słabszej jakości od kogoś i ja wiem, że nie zajmie mi to ani, znaczy no nie, że nie będzie to jakieś trudne dla mnie, żeby to poprawić, no to też to robię. Nie ma problemu. Nawet ostatnio to robiłem z takim facehuggerem z Aliena. Z Aliena właśnie, Gigerowskiego.
Bardzo rzadko. W ogóle chyba myślę, że nawet rzadziej niż bym chciał, bo czasami, e, czasami tatuuję te same osoby i widzę, i widzę swoje tatuaże już wykonane i gdzieś tam bym jeszcze coś poprawił chętnie, one nie widziały problemu. Jeżeli się zdarzały jakieś takie sytuacje, że ktoś źle zagoił i przychodził z pretensją, to kiedyś, kiedyś miałem pretensje raczej do nich, że w sumie zniszczy, niszczyli moją pracę, a teraz raczej się staram to zrobić po cichutku i żeby ten mój tatuaż był po prostu dobrze wykonany, bo to jest moja wizytówka. Kiedyś raczej e, brałem hajs za to, jako, jeżeli to nie była moja wina oczywiście, natomiast teraz nie, nie robię tego, raczej po prostu poprawiam. Co każdy tatuażysta pozna, że, że, że to jest skopane przez klienta, bo podejrzewam, że większość tatuażystów, jeśli nie każdy, sam skopał kiedyś swój tatuaż i wie, jak wyglądają właśnie ślady po strupach. No też wiedzą, kiedy na przykład wbiją za głęboko kontur i się rozleje, to to są takie dość oczywiste, y, oczywiste błędy. Jakby różnica pomiędzy niedobiciem koloru a strupem jest, jest dość wyraźna, więc tutaj się nie da nabrać tatuażysty.
Ja w ogóle kurwa, nie mam problemów, nie? Można wyjść z założenia, że ja nie mam problemów w tej pracy. Ale miałem jedną sytuację, gdzie faktycznie ziomeczek się nie, nie dostosował do, do moich zaleceń i wyglądało to kurwa strasznie. W sensie takim, że najpierw mi napisał wiadomość, no ziomek, no goi się jak na psie, lipa trochę, nie? No i mówię, dobra, pokaż zdjęcie i kurwa zobaczyłem, ja ale co to jest, nie? Ja tego nie robiłem, nie? To jest zupełnie inny tatuaż. Było za bardzo tych opatrunków, nie? Tych, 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 tych wiesz, jak, tej drugiej skóry. Więc to było gojone na folię. On też miał pracę fizyczną, więc chciał sobie e, owinąć na czas pracy. No ale mówiłem mu, żeby sobie zmieniał po prostu, wiesz, jak najczęściej. No i nie zmieniał, bo to było zakiszone, to było odparzone, to było sine i tam skóra odchodziła, nie? To był dramat po prostu. To, to się nadawało na... Nie nadawało się. <laughs> Nie, nie, nie nadawało się. Powiedziałem mu, że jak dla mnie to jest odparzone i czy on w ogóle zmieniał tą folię. No i nagle od słowa do słowa wyszło, że no, w pracy wiesz jak jest, nie? <laughs> Kurwa, wiem właśnie, dlatego trzeba zmieniać, stary, nie? Ale normalnie później mu to poprawiłem w sensie takim, że no zapłacił mi za, za sesję, więc jakby zrobiliśmy ten tatuaż od nowa praktycznie. No i się go udało odratować. Teraz mi nie wysyłał zdjęcia, więc chyba wszystko w porządku. Zresztą założyłem opatrunek, więc może dlatego, <laughs> stary.
Chyba mi się nie zdarzyło, żeby ktoś zaniedbał jakiś tatuaż ode mnie jakoś tak bardzo mocno. Raczej jeżeli coś się działo z tatuażami, to była moja wina i to było właśnie przy moich początkach. Ewentualnie widać na przykład, jak ktoś przesuszy trochę dziarę, ale zwykle jeżeli chodzi o jakieś poprawki, no to ja zawsze jestem na to otwarta. Zwykle przy samej sesji ja już y, mogę się spodziewać tego, co będzie do poprawienia, na przykład w miejscach, gdzie na przykład bardzo mocno krwawiło, a że używam często kolorów, no to jest to takie dość właśnie często spotykane. Ale nie zdarzyło mi się, żeby ktoś moją dziarę jakoś tak bardzo zaniedbał, żebym ja mogła stwierdzić, że ale chujowo, nie poprawię ci tego.
Stary, to widać. Jeżeli ktoś już robi te tatuaże, a jeżeli nawet nie jest pewien, to nie po to się pracuje w studiu, żeby nie zawołać kumpla, koleżanki, która na przykład miała takie doświadczenie, bo na przykład widzisz, że blizna mu się babrze, ale tak mu się ten tatuaż babrze, że nie jesteś, że nie widziałeś tego nigdy w życiu. Ale po wywiadzie z nim okazuje się, że on następnego dnia to poszedł w balet, czyli to, co mówiłeś, że nie robił, no i wpierdolił się w rów. Ja mam taką bardzo dobrą technikę. Ktoś nie słucha, to mam to wyjebane. Tak jak on miał wyjebane w moją pracę, ja mam wyjebane w niego. Nie ma za darmo. Jeżeli nie słuchasz, nie, nie rozumiesz, co się do ciebie mówi, a ja tym bardziej jestem dosyć mocno, e, że tak powiem, uczulony na to, więc mówię każdemu, jak ma postępować, wysyłam nawet instrukcję, jak ma postępować z tatuażem, czego wolno, czego nie wolno. Też podpisujesz tą umowę, będąc w salonie. Jeżeli coś spierdolisz, to nie szanujesz nie dość, że tego, co zrobiłem, to jeszcze robisz siebie durnia, bo no, tak to wygląda, tak? Idę do salonu, ale wiem, że coś spierdoliłem i przyjdziesz mi powiesz prawdę, stary, no patrz, poszedłem w balet, nie posłuchałem, to ze mną się dogadasz, bo ja też jestem człowiekiem, ale jak mi kurwa ktoś wciska kit, ale tak, że po prostu aż kipi, no to ja tylko śmiechem. No nie, no jak widzę, typ mi wciska, że panie, ja nie byłem na plaży, ale opalona skóra jak skurwysyn, nie? Nie byłem na plaży. <laughs> A może solarium? To, to czego ty kurwa nie chcesz? Nie, no nie ma tak. <laughs> Dobra, koniec, bo ja bym mógł tego opowiadać.
Nie miałem nigdy sytuacji, że ktoś do mnie przyszedł i zaczął strzępić japę, że coś spieprzyłem, bo ten tatuaż jest taki tak. Miał do mnie przyjść półtora miesiąca po zrobieniu tatuażu, pokazać, jak się tatuaż wygoi, bo mi bardzo zależało na tym wzorze. Nie pojawił się w ogóle, za to widziałem po trzech tygodniach od zrobienia wzoru, że pojechał sobie, nie wiem, gdzie on tam pojechał i sobie siedział na basenie, na słoneczku i się opalał, nie? I dziara na wierzchu, więc dzięki stary, to poza twoim hajsem i twoją skórą, twoją dziarą była też moja praca. Chciałem mieć jej zdjęcie, zajebiście mi zależało, ale jest jak jest. Ja używam na przykład finishera na początku, przed, przed przyklejeniem opatrunku, jeśli to jest tym bardziej second skin. Zawsze po prostu od momentu odłożenia maszynki ja wchodzę na taki po prostu poziom rozmowy z klientem, gdzie staram się skupić jego pełną uwagę na tym, co mówię, żeby on jak najlepiej zadbał o to, bo to jest w tym momencie już jego obowiązek i też połowa sukcesu, jak ten tatuaż będzie się zachowywał. Wiadomo, jak spieprzyliśmy linię, to ona się nie <laughs> wyprostuje, ale co też słyszałem już kiedyś. Skupiam tą uwagę, mówię dokładnie krok po kroku, co powinno się zrobić. Czasem zdarza mi się klient, który do mnie dzwoni po tygodniu i pyta się, czy tego second skina już zdjąć. No to troszkę się zdziwiłem, ale powiedziałem ok, tak, ściągamy, powinieneś to zrobić czwartego dnia, mówiłem o tym, ale okej, jak to zdjąłeś teraz, a nic się nie dzieje, nie zagotowało się, nie ma krostek, nie ma nic wylanego, to może nic się nie stanie.
Spoko. Z rok temu pokazywali mi znajomi z Anglii, że mają opatrunek typu second skin jakiś super szpitalny z Anglii i jego przykleją na dziewięć dni. Zdziwiłem się bardzo, bo no czegoś takiego nie widziałem wcześniej, ale faktycznie gość zdejmował go u mnie, przy mnie po tych dziewięciu dniach i tatuaż wyglądał na zajebiście wygojony. Po czym mogę poznać? Przyszła do mnie kiedyś dziewczyna, która miała na przykład wypełniony dany obszar czy cieniowaniem, nie wiem, od jednego punktu do drugiego, czy całym kolorem i miała ewidentnie ubytki takie niestandardowe, nie wiem, kształtem przypominające rozgniecione płatki śniadaniowe. No i wiem wtedy, że przede wszystkim przesuszyła, wyszły jej strupy i strupy zerwała. I się wtedy tak delikatnie, tak podchwytliwie pytam, yy, miałaś może strupy? No, no wtedy tak, tak miałam. I co, swędziały pewnie, nie? No, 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 swędziałem, pozrywałam, nie? No to jakby już wiadomo, nie, co jest pięć. Ja i tak wtedy naprawiam ten tatuaż, nie? Tylko taki delikatny jest opieprz, że no nie powinnaś zrywać, powinnaś nie doprowadzić do tego, że się to przesuszyło. I wypadałoby tak naprawdę w tym momencie chyba dopłacić hajs, bo to nie jest moja wina, że ten tatuaż tak wygląda, a widzimy się tutaj i ja go naprawiam, nie? Ogólnie nie zrobiłem tak jeszcze nikomu, bo no jakby staram się być człowiekiem dla ludzi. Chyba że ktoś jest wyjątkowym po prostu cepem i jest wyjątkowo niemiły i praca z nim jest na maksa niekomfortowa, wtedy jakby ja też potrafię być yy, cepem.
Niemiły.
Niemiły, o, to jest to słowo, nie? Czemu trzeba stawać na uszach, żeby ktoś miał w dupie to, co my robimy?
Nigdy mi się nie zdarzyło, żeby ktoś przyszedł do mnie i, i żądał jakiejś tam poprawki. Zdarzyło się, że na przykład było tak, że faktycznie coś tam e, na przykład się nie dobiło. No to wtedy po prostu ktoś do mnie pisze, ja, ja mu odpisuję, że dobra, w porządku, wpadaj, dobijemy i, i na luzie. Nigdy nie miałam sytuacji takiej, żeby ktoś do mnie wyskakiwał raczej z mordą, że masz mi to naprawić już i albo oddać pieniądze. Ale można odróżnić na przykład, no widać, jeśli e, klient przesuszył sobie tatuaż, że go nie smarował, bo wtedy często się robią strupy, te strupy odpadają, ten tusz też tam się łuszczy, że tak powiem. Widać, że na przykład ktoś, nie wiem, opalał się ze świeżym tatuażem. No to są takie rzeczy, które raczej no, nikt nie wmówi, że, że on o to dbał i wyszło po prostu perfekcyjnie. Da się wyłapać takie rzeczy, bo jeśli coś jest niedobite, to po prostu wiadomo, widać, że nie było niedobite, ale jeśli coś jest spalone albo przesuszone albo coś, no to ciężko nie zauważyć, więc jakby debili z nas nie zrobią. <laughs>
Szczerze rzadko mi się zdarza. No, jak zaczynałem, to wiadomo, że to były Takie błędy. Nie pamiętam, kiedy ktoś mi wrócił z tatuażem i powiedział, że ej stary, zjebałeś, teraz poprawka i tak dalej. Raczej widzę podczas tatuowania, że ktoś ma problem z danym barwnikiem, że ciężej mi się go wbija i mówię, że słuchaj, w tym i w tym miejscu może ci wybić, nie przejmuj się, przyjdziesz, poprawimy i, i z głowy. Wolę go uprzedzić z góry, niżeli właśnie tak jak mówisz, miałby mi przyjść z przysłowiową japą i, i mi drzeć się, że, że zjebałem coś. A taka informacja też tych ludzi uspokaja, że oni, dobra, on powiedział mi, że tutaj może być tak, i po prostu dobijemy i będzie gitara.
Tatuowałem plecy gościowi, który był mega, mega opalony, bo pracował na budowie. No mnie był czerwony, no zjarany był i tak podejrzewałem, że ten tatuaż może być, może mega rozjaśnić się. I faktycznie odezwał się do mnie po tym, jak się ten tatuaż zagoił i stało się tak, jak przewidywałem, że przez to, że był mega opalony, to wraz jakby z zejściem opalenizny trochę ten tusz zszedł i no nie był ten kontrast zbyt widoczny. Umówiliśmy się na nieodpłatną poprawkę. Był na tyle uprzejmy, że no, powiedział, że będzie dbać o tatuaż, będzie go zasłaniać. Jeżeli klient jest kulturalny i mnie <laughs> nie wyzywa i nie mówi chuj, zjebałeś mi tatuaż, co ja teraz zrobię, zwracaj mi kasę, to idzie się ze mną dogadać i możemy zrobić to nawet nieodpłatnie popraweczki, nawet jeżeli to jest wina klienta ze względu na przykład na słońce czy wodę.
Nie miałem nigdy takiej sytuacji, żeby ktoś żądał ode mnie darmowych poprawek. Ja raczej zawsze je sam proponuję, jeżeli te poprawki wynikają z jak gdyby jakiegoś mojego zaniechania. Jak poznać, że tatuaż był źle gojony? No jak gdyby wynika to wszystko chyba z praktyki. Ciężko tutaj mówić o jakichś akademickich prawidłach. Natomiast myślę, że można to poznać, kiedy tatuaż był zadbany, a kiedy nie był zadbany. I jeżeli nie był zadbany, to jakiego rodzaju były to zaniedbania. Ja myślę, że doświadczony tatuażysta jest w stanie to określić. A nie miałem właśnie żądań tych darmowych poprawek. Tak jak mówię, staram się być osobą empatyczną, więc jeżeli tatuaż w jakiś sposób się źle zagoił, niezależnie od tego, czy to jest zasługa zaniechania w gojeniu, czy ja tam za bardzo się starałem, to zawsze staram się poprawić tatuaż za darmo, na przykład przy okazji robienia kolejnego tatuażu.
To tak podejdę od drugiej strony, do mnie nie przyjdzie klient, nie powie, że ja zje. Nie ma takiej opcji, nie dopuszczam do takiej sytuacji. Ktoś dziara rok i nawet jeśli zajebiście dziara, no to nie ma, wiesz, doświadczenia z każdym rodzajem skóry, ze wszystkimi tymi takimi możliwościami w ogóle w temacie tatuażu. Uczysz się tego całe życie, ale te cztery pięć lat to jest taka dobra baza do tego, żebyś już był no, w sumie dość doświadczony i ogarnięty. Na początku różne, wiesz, takie się zdarzały sytuacje z tymi klientami. No to też jest kwestia tego, żeby nie popaść w skrajność, czyli że już pisze jakiś taki na przykład dziwny człowiek dla ciebie, dziwny, chociaż nie wiesz tego, bo napisał jedną wiadomość, a ty już do niego podchodzisz, wiesz, w taki sposób, że a, on jest na pewno ten zjebany. To jest bardzo złe. Dużo tatuatorów tak robi. Najpierw są tacy właśnie pomocni tego i tak dalej, i ludzie z nich wyciągają tę energię, tak, i potem oni się wkurwiają i oni teraz będą kurwa wszystko tak ucinać i po chamie. To nie o to chodzi, trzeba to wybalansować, nie dawać się wykorzystywać, ale też nie wszystkich na dzień dobry, nie?
Chodzi o te darmowe poprawki.
No, no, no. Nie, no to widać, no. Ja wiem, jak wyglądają moje tatuaże. No właśnie to jest to, co trzeba przeczekać, w sensie tatuując. Musisz widzieć swoje tatuaże po zagojeniu. Jak nie wiesz, jak wyglądają twoje tatuaże po zagojeniu i po dobrej pielęgnacji, to każdy cię wkręcić może wtedy, prawda? Dlatego jeśli wiesz, jak wyglądają twoje tatuaże, dobrze wypielęgnowane, to jak ktoś przyjdzie i <laughs> będzie to ten tatuaż niezagojony do końca tak jak trzeba, to ty będziesz wiedział. I choćby nie wiem, jakie cuda na kiju ci nie mówił, że on dbał czy nie dbał, to ty kurwa niestety wiesz lepiej.
Raczej nie, bo przeważnie yy, wszystko mówię tak, jak powinni, wykonują to, jak powinni robić. Yy, też jestem zdania, że czasem lepiej zrobić lżej dziarę, niż ją przeryć, bo dobić jeszcze zawsze można, a jak się przebije, to już się tego nie poprawi, tak? Przeważnie jeszcze mi się nie zdarzyło coś takiego, żeby klient przyszedł z jakąś niezagojoną raną. Nie, miałem jednego takiego klienta, co przyszedł, pokazałem mu projekt i tak dalej, ale on mówi, że on takiego nie chce, ale że chce takie i takie. Też miał rozwalony tatuaż, to był jedyny tatuaż ten. Po pierwsze, przyszedł z pretensjami, bo nie podobał mu się tatuaż po wygojeniu. Po drugie, przyszedł dlatego, że smarował sobie jakimś masłem szaim czy coś takiego. Nie, masłem kokosowym sobie smarował tatuaż. Co doprowadziło do tego z tym, że pracował na kuchni, że zrobiły mu się po prostu y, rany. Tłuszcz z kuchni wdał się w ranę poprzez skórę. Olej kokosowy y, spowodował, że no też nieładnie się to zaczęło goić, no i dostał uczulenia. No, rozdrapał jeszcze to wszystko, więc tatuaż był taki, że no, Boże się Boże, no.
No i co, zgadzacie się z tatuatorami? Bo moim zdaniem mają trochę w tym racji. Szczególnie ci, którzy mu podkreślali, że jeśli klient skopał to, ale tak nie dbał, bo po prostu miał to gdzieś, no to ja na ich miejscu też bym nie chciał tego za darmo poprawić. Z drugiej strony zobaczcie, ile było takich głosów bardzo wyrozumiałych. To znaczy, że jeśli coś po prostu się stanie, nie z winy tatuatora, to poprawię to bez problemu. I to jest fajne, bo to jest takie podejście do ludzi. Powiedzcie mi, co wy o tym myślicie, ale mamy święta.
Fajnie jest sobie właśnie powspominać, co się przez ten cały rok zrobiło dobrego, co się zrobiło złego, co można było zrobić lepiej. A teraz możecie naprawdę pomóc ludziom, którzy potrzebują waszej pomocy. Jest taka organizacja charytatywna, nazywa się Fundacja Braci Collins. Być może o niej słyszeliście. Pomagałam między innymi Tomkowi Komendzie. Jest też Skin Project, którego jestem ambasadorem, a który wymyślił pomysł kalendarza na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. I ten kalendarz widzicie za mną. A w tym momencie widzicie przebitki, które nagrałem i jak pięknie to wygląda. To jest cudowny, piękny kalendarz z artystycznymi zdjęciami, który nie wygląda jak kalendarz mechanika do salonu samochodowego, bez urazy dla nikogo, ale wiecie, o co mi chodzi. To jest kalendarz, który możecie powiesić w każdym miejscu w domu. Jest to estetyczne, jest to przede wszystkim przepiękne, ale co najważniejsze, calutki dochód. Wszystko, co tylko będzie zarobione na tym kalendarzu poza kosztami jego wydrukowania, bo nawet dziewczyny zgodziły się na sesję foto za darmo, pro bono. Cały ten dochód pójdzie właśnie na Fundację Braci Collins. Więc jeśli usiądziecie sobie w domku i pomyślicie, że kurczę, można by zrobić jeszcze coś fajnego, coś miłego dla innych osób, coś, co być może zmieni ich życie, to myślę, że Fundacja Braci Collins naprawdę znajdzie takich, którzy potrzebują tej naszej pomocy. Wydając no, kilkadziesiąt złotych na taki kalendarz, macie pewność, że te pieniądze trafią naprawdę do kogoś, kto ich potrzebuje. I słuchajcie, misiaki, jeszcze raz wszystkiego dobrego na święta, chociaż już jest ten pierwszy dzień świąt, ale jeszcze został drugi. No i widzimy się dokładnie za tydzień, czyli w nowy rok. Mam nadzieję, że nie zapomnicie o mnie na kacu, bo no, będzie film jak co tydzień w piątek. Czy Sylwester, czy święta, trzeba robić. To już tyle na dzisiaj. Do zobaczenia za tydzień, pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku o siedemnastej trzydzieści. Siema!